A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. W tej Ewangelii znajduje się cały kerygmat. Wszystko zaczęło się od miłości Boga do człowieka, do nas. Bóg stworzył piękny świat, stworzył człowieka, stworzył ciebie, siostry i bracie, stworzył mnie. I z tej miłości dał nam Syna Jednorodzonego, aby kto uwierzy, żeby był zbawiony. Bóg jest miłością. Miłość Boga najbardziej odczuwam w trudnych sytuacjach. Kiedy wszystkie środki zawodzą, wiem, że Bóg jest zawsze ze mną, że mnie chroni, podpowiada mi jakieś dobre rozwiązania. Zawsze mogę na Boga liczyć. Jesteśmy w okresie Wielkiego Postu. Jest to czas, w którym możemy lepiej poznać miłość Boga, żeby nauczyć się albo poznać lepiej myślenie Chrystusa. Do tego mamy pewne pomoce, takie jak modlitwa, jałmużna, post. Jest też nabożeństwo Drogi Krzyżowej, Gorzkich Żali. I w tym momencie warto zastanowić się i zapytać siebie, siostro i bracie, czy skorzystaliśmy już z tych środków i czy udało nam się coś zrealizować w tym kierunku. Te nabożeństwa pomagają mi nieść swój krzyż w przylgnięciu do krzyża Chrystusa Uczą mnie wytrwałości, uczą mnie pokory, uczą mnie przebaczania innym i miłosierdzia. Ta Ewangelia mówi nam, że każdy, kto wierzy w Boga, będzie zbawiony, a kto nie wierzy, już sam się potępił. Chrystus nie przyszedł po to, aby nas potępić, ale przyszedł po to, aby nas zbawić. Po raz pierwszy z żywym chrześcijaństwem, z żywą wiarą spotkałam się na rekolekcjach. Byliśmy tam przed laty całą rodziną i doznałam działania Ducha Świętego. Doświadczyłam wielkiej radości, którą mnie napełnił. Od tamtego czasu szukałam Boga, szukałam na re- różnych rekolekcjach, karmiłam się Eucharystią w czasie mszy świętej. Starałam się naśladować i poznawać Chrystusa, poznawać Boga. Chrystus przede wszystkim, tak jak już wcześniej wspomniałam, jest dla mnie wielką pomocą w tych bardzo trudnych sytuacjach, które w życiu moim mnie spotykają. Do jednych z takich sytuacji należy śmierć mojego męża i wiara pomogła mi zrozumieć, że ciało jego zmarło, ale dusza jego żyje i czeka na zbawienie. Zapraszam Ciebie do przeczytania jeszcze raz tego fragmentu i zastanowienia się nad treścią tego pobycia troszeczkę z tym słowem i zastanowienia się nad Bożą miłością.